Dziękuję za zaproszenie. Przede mną bardzo ważny moment. Myślę, że najważniejszy moment w moim życiu, w życiu wielu piłkarzy, wielu kibiców. Za moment ogłosimy tych dwudziestu sześciu szczęśliwców, którzy polecą za tydzień do Kataru, żeby reprezentować godnie, z dumą i mam nadzieję z dobrymi wynikami cały kraj, całą Polskę. Sytuacja z wyborem tych dwudziestu siedmiu na pewno to był najtrudniejszy moment, tak jak mówiłem, w moim trenerskim życiu, bo spośród tych czterystu siedmiu zawodników, których wytypowaliśmy kilka tygodni temu, trzeba by było dwudziestu sześciu, dwudziestu jeden automatycznie będzie czuło się zawiedzionych i na pewno ja im tego bólu w żaden sposób nie osłodzę. Musiałem podjąć taką decyzję. Każdy trener, który wyjeżdża na Mistrzostwa Świata, musi takie decyzje podjąć i ja je również podjąłem. Były to decyzje w oparciu o wiele obserwacji. Obserwowaliśmy ponad czterysta meczów na żywo w różnych konfiguracjach, w różnych, na różnych kontynentach, mecze, treningi, rozmowy z trenerami, z zawodnikami i w efekcie zdecydowaliśmy się na powołanie dwudziestu sześciu zawodników, za których ręczę, że to jest najlepsze wybory, jakie ja mogłem dokonać. Oczywiście szanuję to, że wielu z tych zawodników, którzy nie pojadą, mogą mieć inne zdanie, ale z nimi będę starał się już po konferencji osobiście porozmawiać. Nie zrobiłem tego wcześniej, ponieważ po meczu w Walii powiedziałem zawodnikom, że dopiero po ogłoszeniu kadry zadzwonię do tych, którzy jadą i do tych, którzy nie jadą, stąd też na pewno oglądają tutaj z zaciekawieniem to nasze wystąpienie i żeby nie przedłużać, Kuba, możemy zaczynać.
Jasne. Zaczynamy od bramkarzy.
Tak, zaczynamy od bramkarzy. Na wyjazd do Kataru powołaliśmy następujących bramkarzy: Bartek Drągowski, Łukasz Skorupski i Wojtek Szczęsny.
Teraz czas na obrońców.
Obrońcy: Jan Bednarek, Bartek Bereszyński, Mati Cash, Kamil Glik, Robert Gumny, Artur Jędrzejczyk, Jakub Kiwior, Mateusz Wieteska i Nikola Zalewski.
Jesteśmy niemal na półmetku, dwunastu zawodników. Już znamy. Teraz czas na najliczniejszą grupę pomocnicy.
Pomocnicy: Krystian Bielik, Przemysław Frankowski, Kamil Grosicki, Jakub Kamiński, Grzegorz Krychowiak, Michał Skóraś, Damian Szymański, Sebastian Szymański, Piotrek Zieliński, Szymon Żurkowski.
I czas na ostatnią formację napastnicy.
Robert Lewandowski, jeszcze nie ma, przepraszam. To jeszcze raz. Robert Lewandowski, nic się nie zmieniło. Arkadiusz Milik, Krzysztof Piątek i Karol Świderski. To wszyscy dwudziestu sześciu zawodników. Dziękuję.
Jeszcze należy się Państwu drobne wyjaśnienie. Termin określony przez FIFA ostateczny, do kiedy należy zgłosić kadrę, to jest poniedziałek czternastego listopada do godziny dziewiętnastej, więc my, mając ten bufor bezpieczeństwa, będziemy czekać ze zgłoszeniem tej kadry. Jak doskonale wiemy, jeszcze dzisiaj na przykład Wojtek Szczęsny, Arek Milik grają swoje mecze, jeszcze w sobotę, w niedzielę. Bardzo dużo nasz, naszych powołanych piłkarzy będzie grało swoje mecze ligowe. Oczywiście nie chcemy, żeby się coś im przydarzyło, jakieś urazy, dlatego będziemy czekać z tym ostatecznym zgłoszeniem kadry do poniedziałku. Mamy nadzieję, że zostaje, zostanie ona w niezmienionym składzie. I jeszcze jeden punkt z regulaminu Mistrzostw Świata mówi o tym, że dwadzieścia cztery godziny przed pierwszym spotkaniem w przypadku ciężkiej kontuzji, która uniemożliwi występ jakiemukolwiek zawodnikowi w Mistrzostwach Świata, można takiego zawodnika zastąpić innym piłkarzem i nie musi to być też koniecznie zawodnik z tej szerokiej kadry, kadry czterdziestosiedmioosobowej, ale oczywiście to są tylko wydarzenia losowe, chcielibyśmy ich uniknąć i to są wybrańcy Czesława Michniewicza i chcemy właśnie z tą grupą pojechać do Kataru. Także selekcjonerze, zapraszam.
Dziękuję.
Teraz jest czas dla Państwa oczywiście. Konferencja prasowa, zapraszamy do zadawania pytań. Są na sali obecne mikrofony. Nie ukrywam, że przez te światło mało co widzę. Widzę tylko ręce. Proszę, kolega z prawej strony, Kasper, jeżeli dobrze widzę.
Dobrze widzisz, Kasper Tomczyk, T V P Sport. Panie selekcjonerze, która decyzja była dla pana najtrudniejsza? Kogo pozostawienie w Polsce było najtrudniejsze dla pana?
Tak mógłbym powiedzieć o każdym spośród tych dwudziestu jeden zawodników. Oczywiście wśród tych dwudziestu jeden, którzy zostali, byli kontuzjowani zawodnicy, byli też tacy zawodnicy, którzy jeszcze nie odegrali swojej znaczącej roli w reprezentacji, ale byli też tacy, którzy odgrywali rolę i to kluczowe w poprzednich eliminacjach, w Mistrzostwach Europy, w Mistrzostwach Świata, niektórzy też byli. Stąd też te decyzje były najtrudniejsze. Oczywiście trudną decyzją było podjęcie ostatecznie takiej no, decyzji, która otworzyła nam powołanie dodatkowego zawodnika do pola, a kosztem bramkarza. Odbyło się to kosztem Kamila Grabary. Na pewno z Kamilem wiele wspólnie przeszliśmy, wiele wspaniałych chwil, wiele wspaniałych wspomnień, ale wierzę w to, że to jest dopiero początek jego kariery. Wiem o jego problemach zdrowotnych w ostatnim czasie, ale wrócił w pięknym stylu i myślę, że to jest zawodnik, który jeszcze na niejedną imprezę wielką z reprezentacją pojedzie. Stąd też zdecydowaliśmy się tylko na trzech bramkarzy i to była też bardzo trudna decyzja.
Sebastian Staszewski.
Dzień dobry, panie trenerze, Sebastian Staszewski, Interia. Będę miał dwa pytania. Pierwsze pytanie trochę dotyczące pana spotkań z byłymi selekcjonerami, bo sporo pan tych rozmów odbył i zastanawiałem się, czy tutaj też wyciągnął pan pewne wnioski, chociażby z decyzji Jerzego Engela czy Pawła Enasa, którzy jednak sporo zamieszania robili tymi powołaniami, też pewnie wielu piłkarzy czy kilku piłkarzy te ich decyzje zabolały. Czy pan tutaj czerpał z tych doświadczeń po to, żeby, powiem tak wprost, nie rozbić grupy, żeby zachować pewien też taki mir tej, tej grupy, żeby nie wyrzucić kogoś, kto na przykład jest istotny dla atmosfery? I poniekąd drugie pytanie za chwilę zadam związane też z tym.
Nie, z całą stanowczością powiem, że nikt spośród tych dwudziestu sześciu piłkarzy nie jedzie dla atmosfery. Tak nie jest. Decydują umiejętności czysto piłkarskie, ale też istotna jest osobowość, kto pasuje do grupy. Mówiłem o tym wcześniej, że oprócz dobrego piłkarza potrzebuje też dobrego człowieka, żeby to była jedność, żeby to była drużyna, ale też samych dobrych ludzi nie da się zrobić dobrej drużyny, też muszą być dobrze umieć grać w piłkę i myślę, że każdy spośród tych zawodników dysponuje takim umiejętności, takim poziomem, że mogę na niego liczyć w każdej chwili. A jakie wnioski, dużo wniosków wyciągnąłem z tych rozmów, bardzo, bardzo szanuję ten czas poświęcony przez byłych selekcjonerów, ubolewam nad tym, że tak rzadko się o nich rozmawia. To jest historia polskiej piłki, najlepszy okres polskiej piłki, medale Mistrzostw Świata i inne sukcesy. Dużo wniosków wyciągnąłem, nie o wszystkich chciałbym mówić, ale wszyscy selekcjonerzy powtarzali jedną rzecz, że musisz kierować się tylko chłodną głową, odłożyć wszystkie sentymenty, odłożyć wszystkie więzy, kto się łączy z jakim zawodnikiem, co z nim robiłeś, kiedy i tak dalej. Tylko chłodna ocena. I też tak starałem się do tego podejść, stąd też takie decyzje, a nie inne.
No i właśnie drugie pytanie miałem dotyczące dwóch nazwisk, które pewnie jakieś kontrowersje wzbudzają, Artur Jędrzejczyk i Kamil Grosicki. Co panem kierowało, powołując tych dwóch piłkarzy? I trochę wrócę do tego, co Sławek Peszko powiedział w, w Zakopanem, że koronę czy opaskę atmosferyczną przekonuje, przekazuje Kamilowi Grosickiemu, więc czy właśnie widzi pan tutaj potencjał tych dwóch zawodników, żeby jednak o tą atmosferkę też zadbać w Katarze?
Nie jest taki cel wyjazdu Kamila Grosickiego, żeby zadać atmosferę. Jak się prześledzi ostatni sezon, ostatnią rundę, to Kamil od lipca gra niemal w każdym meczu, gra, jest najwięcej grającym zawodnikiem, najczęściej spędzającym czas na boisku i liczę, że jego doświadczenie, jego sposób grania, jego umiejętności i też możliwości, jeśli chodzi o dawanie drużyny impulsu w kluczowych momentach, przyda się drużynie. Warto mieć takiego zawodnika. Gdy obejmowałem stanowisko selekcjonera, to był kłopot bogactwa, jeśli chodzi o środkowych obrońców. Później zaczęło się od Bartka Salamona, kontuzja i ci obrońcy wypadali bądź przestawali grać, jak chociażby teraz Janek Bednarek czy ostatnio Kamil Glik, ale za to obrodziło na bokach i stąd też takie powołania. Wcześniej zastanawialiśmy się, czy będą potrzebni nam aż tylu skrzydłowych, a dzisiaj z uwagi na problemy w środku obrony mamy z kolei dużo możliwości w bocznych sektorach boiska i musimy podejmować decyzje tu i teraz, na dzisiaj, a nie to, co się działo wcześniej. Artur, mówiłem o nim wcześniej, że gdyby nie kontuzje, to byłby powołany już na mecz ze Szwecją. Szanuję jego umiejętności, szanuję jego charyzmę, doświadczenie, ale przede wszystkim uważam, że to jest zawodnik, który jeszcze może pomóc reprezentacji. Pracowałem z nim, nigdy się na nim nie zawiodłem. Dla niektórych może być to niespodzianka, że, że zawodnik w tym wieku, co Artur, jedzie na mistrzostwo, ale no, jak śledzicie doniesienia, kto jedzie w innych reprezentacjach, to będzie wielu, wielu starszych od zawodników i to nie jest dla mnie żaden problem. Artur rocznikowo jest z listopada, czyli dwa miesiące, gdyby później się urodził, to byłby ten sam rocznik co Robert Lewandowski, byśmy nie mówili dzisiaj o, o wieku, także ten temat odrzucam od razu na początku, żeby już nawet tego nie drążyć.
I wraca, wraca do kadry szybciej niż Mario Götze do Niemiec.
No Götze po pięciu latach czytałem dzisiaj, także wrócił, także on w połowie dystansu jest.
Jan Mazurek, proszę.
Panie selekcjonerze, moje pytanie trochę wykracza poza, poza same powołania.
Nie widzę, gdzie?
Mundial...
Ale to byśmy się skupili na jednak na powołaniach, bo to taki jest cel tej konferencji.
Do, to w takim razie chciałem spytać o Dawida Kownackiego. Dlaczego on nie znalazł się wśród tych osób powołanych na Mistrzostwa Świata w Katarze?
Zdecydowaliśmy się na powołanie czterech napastników. Dawid w przeciwieństwie do wszystkich pozostałych zawodników wczoraj już otrzymał ode mnie informację, że jest tym piątym napastnikiem. Wyjaśniliśmy sobie wszystko w miłej atmosferze i, i myślę, że Dawid doskonale rozumie moje stanowisko. To jest tak samo jak z Kamilem Grabarą. To jest zawodnik, któremu bardzo dużo zawdzięczam jako trener w reprezentacji U dwadzieścia jeden. Bardzo szanuję jego umiejętności. Liczę, że czy to z obecnym zespołem Fortuną Düsseldorf, czy z innym klubem za chwilę będzie grał na najwyższym szczeblu w Bundeslidze bądź jakiejś innej lidze i do reprezentacji wróci. Dzisiaj zdecydowaliśmy się na czterech zawodników, bo uważam, że ta czwórka najlepiej pasuje do siebie i w pojedynczej konfiguracji, kto może grać jako jeden napastnik i jeśli chodzi o współpracę dwójki napastników. Gdybyśmy mieli problemy na bocznych sektorach boiska, to wtedy można by rozważać Dawida w kontekście też jako grającego na skrzydle, schodzącego do środka ofensywnego zawodnika, ale dzisiaj mamy Skórasia, Kamińskiego, Grosickiego, Frankowskiego czy chociażby Zalewskiego, którzy mogą tam grać. Nie widziałem potrzeby, żeby, żeby go powoływać.
Przemek Langier, proszę.
Dzień dobry, panie trenerze, Przemek Langier, gol kropka p l.
Czy nie widzę?
Przy,
Gdzie jest? Okej, nic nie widać po to.
Przy ogłaszaniu szerokiej kadry w Zakopanem kilka tygodni temu powiedział pan, że gdyby tamtego dnia miał pan ogłosić dwudziestkę szóstkę, nie miałby z tym zupełnie problemu. Ogłosiłby pan właśnie tą dwudziestkę szóstkę. Mam pytanie, o ile tamta dwudziestka szóstka różni się od tej, którą usłyszeliśmy dzisiaj i może wskaże pan zawodników, którzy wskoczyli last minute i najlepiej kosztem jakich innych zawodników?
<laughs> Nie, tego nie wskażę, to, <laughs> nie, to było nieeleganckie, nie wskażę takich zawodników, ale powiem, że zmieniła się ta dwudziestka szóstka.
Muszę próbować.
Ja co kilka dni rano przy kawie pisałem sobie taką jedenastkę, dwudziestkę szóstkę, jedenastkę na dziś, na teraz, żeby cały czas głowa pracowała, żeby, żeby podejmować te właściwe wybory. Sytuacja się zmieniła w kilku przypadkach, bo zawodnicy jedni zaczęli grać i nie przestawali grać, ale no dzisiaj nie chcę o tym opowiadać, ale takie zmiany są.
Maciej Łuczak, Meczyki. Ja chciałem pana zapytać o to, bo wspomniał pan o tym, że zdecydowaliście o zabraniu trzech bramkarzy, a nie czterech. Na jakiej pozycji był deficyt w polu, że zdecydował pan właśnie o zabraniu trzech bramkarzy i biorąc dodatkowo jednego zawodnika z pola i, i kto wskoczył na to miejsce właśnie za bramkarza?
Uznaliśmy, że, że środek pola, czyli Bielik, Krychowiak, potrzebuje jeszcze jednego zawodnika, bo wiemy, jaka jest sytuacja, jaka jest specyfika tej pozycji. Możemy grać na dwójkę defensywnych pomocników, wiemy, że dwie kartki eliminują zawodnika z kolejnego meczu. Naszym celem takim najbliższym jest zagranie czwartego meczu i wtedy zobaczymy, co będzie dalej, a żeby tak się stało, musimy mieć zabezpieczenie. Na tej pozycji mieliśmy najmniej zabezpieczone tych dwóch zawodników, stąd uznałem, że przyda się Damian Szymański. Pojechałem specjalnie do Grecji, była akcja pod tytułem szukamy jednego pomocnika środkowego. Oglądaliśmy Kubę Piotrowskiego, oglądaliśmy chociażby Kacpra Kozłowskiego, oglądałem też Karbownika, wszystkich na żywo w ostatnim tygodniu, żeby zobaczyć, kto jest w najwyższej formie tuż przed mistrzostwami. I w mojej ocenie w najwyższej formie jest Damian Szymański. Widziałem jego mecz z Paokiem, zagrał bardzo dobrze, jego drużyna wygrała, jest wiceliderem, regularnie gra i stąd też taka decyzja.
Łukasz.
Witam panie trenerze, Łukasz Ciona, Vlog Ciona po oczach. Chciałem zapytać się o dwie rzeczy. Pierwsza dotyczy Michała Skórasia, bo naprawdę myślę, że oczarował wszystkich tym ostatnim meczem z Villarrealem, ale i wcześniej dawał sygnały, ale były takie gdzieś głosy, że trener się zastanawia, że, że on rzeczywiście ma problemy z powtarzalnością. Czy ten mecz właśnie z Villarrealem był taką kropkę, był taką kropką nad i, jeżeli chodzi o Michała, że znalazł się w kadrze?
Ja myślę, że to był mecz. Wybrałem się specjalnie na ten mecz z myślą, żeby zobaczyć Michała na poziomie międzynarodowym. Wcześniej, będąc u Roberta Lewandowskiego w środę na meczu, tydzień wcześniej Barcelona, Bayern, następnego dnia Lech grał w Austrii mecz, ale z uwagi, że umówiłem się z Robertem w czwartek na popołudnie, nie dotarłem na ten mecz, bo taki był mój cel, żeby go zobaczyć w meczu międzynarodowym. Ja go widziałem w polskiej lidze wielokrotnie, I widziałem, rozmawiałem z nim bezpośrednio przed meczem z Lechią Gdańsk, gdzie strzelił bramkę, powiedziałem, że jest w kręgu zainteresowań, ale przyznam, że wtedy myślę, że ani on, ani ja nie wierzył w to, że, że oprócz kurtuazji te słowa będą coś znaczyły. Dlatego cieszę się bardzo, że zobaczyłem to, co zobaczyłem w meczu z Villarreal, nie tylko bramki, ale też sposób poruszania się po boisku, zaangażowanie, decyzje. Myślę, że taki zawodnik jest nam potrzebny w formie, grający co tydzień. Jedna rzecz, która mnie martwiła, że w każdym meczu grał po dziewięćdziesiąt minut, nawet przy trzy zero z Villarreal trener nie zdecydował się na zmianę, także w przeciwieństwie do innych zawodników, jak zobaczyłem, że teraz rozpoczyna ostatni mecz na ławce, to mówię, to jest dobra decyzja dla nas.
Tak, to może będzie nasz nowy Matysik, chociaż trochę inny, inny sposób grania. Natomiast chciałem jeszcze dopytać o Krzysztofa Piątka, bo Romek Kołtoń na Prawdzie Futbolu powiedział, że Piątek to jest właśnie taki żołnierz Czesława Michniewicza, to jest człowiek zawsze gotowy, zawsze wejdzie na pięć dziesięć minut, no i rzeczywiście potrafi zrobić niesamowite rzeczy, bo z pół sytuacji potrafi strzelić bramkę, jak chociażby we Wiedniu. Rzeczywiście to jest taki żołnierz Czesława Michniewicza do zadań specjalnych i zawsze gotowy. Dziękuję.
Ja myślę, że mieliśmy całą dywizję czterystu siedmiu żołnierzy, moich żołnierzy, bo wszystkich traktuję tak samo, ale Krzysiek jest kimś wyjątkowym. Jak przypomnę sobie mecz w Szkocji, zdobył bramkę rzutu karnego i okazało się, że po meczu, że trzeba zszyć mu Achilles, że teoretycznie nie ma prawa być brany pod uwagę na mecz ze Szwecją, a wiedzieliśmy o problemach Arka Milika i widziałem jego determinację wspólnie ze sztabem medycznym, żeby być na ten mecz ze Szwecją. On nie był w stu procentach gotowy, rozciął sobie dziurę w bucie, specjalne opatrunki z Siemianowic Śląskich, żeby ta rana jak najszybciej się goiła i mówi, że w razie potrzeby, jak będzie taka konieczność, bo wtedy dużego wyboru nie mieliśmy w ataku, to on wejdzie i pomoże. I patrzyłem na niego takim przychylnym wzrokiem, ale to nie był jedyny argument, żeby go powołać na mistrzostwo. Uważam, że Robert może grać jako jeden napastnik, może grać w dwójce napastników. Jemu to nie stanowi problemu. Tym drugim napastnikiem może być i Arek Milik, może być Karol Świderski, może być też Krzysiek Piątek. Ale poza Karolem Świderskim, którego raczej nie widzę jako jedyna dziewiątka osamotniona z przodu, to wszyscy pozostali też mogą pełnić rolę jednej dziewiątki. Milik, Piątek i Lewandowski. I stąd też takie powołania. Dawid Kownacki, kończąc wątek, lepiej się czuje jako ten jeden napastnik z przodu. Na dwójkę napastników jego ścieżki ruchu, poruszanie się po boisku często pokrywa się z tym drugim napastnikiem, bo on jest taką typową dziewiątką i stąd też Piątek jest innym napastnikiem, dlatego decyzja, że Piątek, a nie Dawid.
Mateusz.
Panie trenerze, Mateusz Ligenza, Radio Z. Tutaj jestem.
Okej, dziękuję.
Chciałem zapytać o brak powołania dla Mateusza Klicha, przynajmniej według mnie jest to największe zaskoczenie w tym składzie. Jakie są powody, że on nie znalazł się na misję Katar i kto jest pierwszym rezerwowym? Czy to zależne od pozycji, czy jest ktoś, kto... Nie życzymy nikomu oczywiście źle, ale czy jest ktoś taki pierwszy wchodzący w razie W?
Nie ma pierwszego wchodzącego. Myślę, że każdy z zawodników, którzy były w tej kadrze czterdziestu siedmiu zawodników, może czuć się jako ten pierwszy rezerwowy, w zależności od tego, odpukać, jakby się coś wydarzyło. Jeszcze dochodzi ten jeden wariant, że Gdyby ktoś odniósł dotkliwą kontuzję, to może być zawodnik spoza czterdziestu siedmiu zawodników, o których wcześniej mówiliśmy, których zgłosiliśmy. Co do Mateusza Klicha, to była trudna decyzja, ale tak jak mówiłem, w środku pola mamy Bielik, mamy Krychowiak. Obok nich może być Szymański, obok niego może być też Żurkowski, czyli mamy czterech zawodników, jeden do jednego. I mamy dwóch ofensywnych zawodników w środku pola, nie zmieniając pozycji nikomu, Zalewskiemu, Grosickiemu, Frankowskiemu, którzy też mogą występować na pozycji numer dziesięć. Mamy do dyspozycji Sebastiana Szymańskiego i mamy Piotrka Zielińskiego. Po prostu nie ma miejsca już na kolejnego pomocnika. Zdecydowaliśmy się, między innymi Mateusz też był w tej gronie zawodników, Karol Świder, Linetty, o którym zapomnieliśmy też, był w gronie tych zawodników, których obserwowaliśmy do końca. Zastanawialiśmy się, który, kogo warto powołać. Łatwiej jest nas zastąpić ofensywnego pomocnika, czy to Żurkowskim, Szymańskim, Zielińskim, czy kimkolwiek, niż w przypadku nieprzewidzianych rzeczy defensywnego pomocnika. Stąd też wybraliśmy Damiana Szymańskiego kosztem chociażby Klicha i pozostałych, których wymieniałem.
Dzień dobry, panie selekcjonerze, tutaj, Z pana lewej.
Nie widzę.
Z lewej strony.
Ja się podniosę może.
A, jest, jest, okej, dziękuję.
Michał Skiba z Super Expressu. Dzień dobry, panie selekcjonerze. Gdy rozpisuje sobie pan przy kawie ten wyjściowy skład, to to są trzy zestawy na trzech rywali, czy to jest tylko fokus na Meksyk? I moje drugie pytanie, czy ma pan już tą hierarchię bramkarzy w głowie i czy bramkarze ją znają?
Mogę podzielić się tutaj jak gdyby taką gradacja, to może złe słowo, no, pozycjami, jak ja to widzę. No, na pozycji bramkarza Szczęsny, Skorupski, Drągowski. Nie mówię, kto jest drugim bramkarzem, ale mogę powiedzieć, kto jest pierwszym bramkarzem. Tu się nic nie zmieniło. Wojtek Szczęsny jest pierwszym bramkarzem, powtarzałem to od początku i tu się nic nie zmieniło. Jeśli chodzi o środkowych obrońców, mamy ich pięciu, tak? Jest Kiwior, Wieteska, Glik, Bednarek, Jędrzejczyk. Spośród tych pięciu zawodników będziemy wybierać, czy to będziemy grali blokiem trzech stoperów, czy dwóch stoperów. Mamy pole manewru. Jędrzejczyk jest zawodnikiem, który może grać na każdej pozycji, w każdym ustawieniu, łącznie z prawą i lewą obroną. Ta jego wszechstronność jest tam bardzo potrzebna. Gorzej tutaj by była pewna dyskusja też nad Pawłem Bochniewiczem, którego doskonale znam, też go obserwowaliśmy do końca. Paweł może grać jako środkowy obrońca, ale na bok już go nie przesuniemy. Z prawej strony jako w trójce nie, nie zagra, bo to jest zawodnik lewonożny. Mamy dwie pary bocznych obrońców. Cash, Gumny, traktujemy ich jako bocznych obrońców bądź wahadłowych. Z drugiej strony Zalewski, Bereszyński, może też grać na tej pozycji Frankowski. Dwójka środkowych obrońców, środkowych pomocników, Krychowiak, Żurkowski, traktujemy to jako jedna pozycja. Bielik, Szymański, Damian jako druga pozycja przy takim ustawieniu na dwójkę defensywnych. Tak jak mówiłem, Skóraś, Frankowski skrzydłowy, z drugiej strony Kamiński, Grosicki, Zieliński, Świderski, Szymański, dwie dziesiątki i czwórka napastników. Na każdej pozycji mamy po dwóch nominalnych piłkarzy, ale jest też ewentualnie możliwość zamiany ich w pionie, czyli prawy obrońca może być prawym pomocnikiem i w drugą stronę też możemy do dołu to zrobić. Także te pozycje, które ciężko zastąpić, czyli defensywny pomocnik, stoperzy, mamy obsadzone maksymalną ilością zawodników na wypadek nieprzewidywanych rzeczy.
Dzień dobry, panie trenerze, dzień dobry, panie Jakubie, tu jestem, macham ręką w końcu.
O, o, witam, witam. Dzień dobry.
Maciej Siemiątkowski, W P Sportowe Fakty. Czy do Kataru leci Dominik G, pseudonim Grucha? To jest ochroniarz kadry, który...
Przepraszam, to nie jest temat konferencji. To jest święto polskiej piłki dzisiaj.
No jednak,
My prezentujemy kadrę, prezentujemy kadrę dwudziestu sześciu zawodników.
jednak jest to sprawa, która mocno rezonuje.
Zawodnicy oglądają z rodzinami, kibice oglądają. Nie jest to temat konferencji. Zapraszam do kolejnego pytania. Proszę bardzo.
Dzień dobry, Dawid Styś, Polsat News, tu jestem, selekcjonerze.
Tak.
Tak, witam, witam. Dzień dobry.
Mam pytanie, pan co prawda powiedział, że z zawodnikami porozmawia pan po konferencji, ale być może, może nieoficjalnie, może rozmawiał pan z tymi bardziej doświadczonymi zawodnikami, jak Wojtek, Robert, może Piotrek, o tym, z kim po prostu gra im się lepiej i czy takie rozmowy miały wpływ na tę ostateczną decyzję dotyczącą kadry?
Nie, nigdy nie rozmawiam z zawodnikami, z kim komuś się gra lepiej, ale tutaj nie będę robił tajemnicy. Wczoraj lecąc tutaj po południu do Warszawy, będąc na lotnisku, rozmawiałem z Robertem, dosyć długo rozmawialiśmy, mówiłem mu o moich przemyśleniach. Wcześniej, tydzień, dwa tygodnie wcześniej spotkałem się z nim, też mówiłem mu o planie na, na ten okres, jak będą wyglądały treningi, kiedy co będziemy robić. Ja go po prostu poinformowałem. Uważam, że z szacunku do kapitana, z szacunku do, do, do wielkiego piłkarza, mam z nim bardzo dobry kontakt i chciałem, żeby też on wiedział, znał mój tok myślenia, ale nie było tak, zresztą Robert sam to też wczoraj podkreślił, że rozmawiamy nie po to, żeby wywierać jakikolwiek presję, że ma jechać ten czy tamten, bo z tym się lepiej mu śpi, czy rozmawia, czy, czy pije kawę. Takiej rozmowy nie było i z nikim w ten sposób nie rozmawiałem.
To jeszcze pytanie techniczne, jeśli mogę, skoro nie poruszamy innych tematów, będzie szansa poruszać te inne tematy na przykład z panem rzecznikiem po konferencji.
Nie, bo jedziemy od razu do Telewizji Polskiej, do studia, także bardzo mi przykro. Roman Kołtoń, proszę bardzo.
Roman Kołtoń, Prawda Futbolu. Że ja mam dwa pytania.
Romek, ty stoisz czy siedzisz, bo ty, ja nie wiem, na krzesło stań.
Mogę, po, mogę stanąć, żeby było widać, kontakt wzrokowy jest nieoceniony.
Masz ten góralski sweter, to ci poznaję, wiesz.
Z Zakopanego przywieziony.
Tak jest.
Frankfurt, Zakopane, Warszawa. Mam wrażenie, bo sam powiedziałeś, że ta kadra dwudziestosześcioosobowa, którą miałeś w głowie w Zakopanem, nie jest tą samą kadrą, która jest teraz. Czy ja się pomylę, jeśli powiem, że między Frankfurtem, prawda, Zakopanem i dzisiaj Warszawą najbardziej zmieniła się sytuacja skrzydłowych, że jest ich więcej niż przewidywałeś, bo ostatecznie, no nie wiem, Frankowskiego też zapisujesz na lewą stronę, lewe wahadło, prawda, czy lewą obronę nawet ewentualnie, tak, ale lewe wahadło powiedzmy, natomiast jest aż czterech skrzydłowych, bo jest Kamiński,
Tak.